Luferku, wstawaj! Gości masz!
Wstałem, wstałem, właśnie wstałem, pościelałem łóżko.
Szybko na dół!
Dzień dobry wszystkim, ja jestem Lucyna, to jest kolejny odcinek z Minecrafta na naszym kanale. Witam, witam i o zdrowie pytam, kochani, wbiliśmy czterysta tysięcy widzów! Oj, sikłem. Dzień dobry wszystkim. Chciałem takie małe ogłoszenia parafialne dla wszystkich widzów nowych i ogólnie dla wszystkich, wszystkich widzów. Dziękuję wam za to, że jest nas czterysta tysięcy, słuchajcie, to jest bardzo, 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 bardzo dużo i lecimy zaraz po pół miliona, a jak po pół miliona, to w zaokrągleniu prawie milion. Jak lecimy po milion, to zasubskrybuj właśnie o tutaj o kanał, zostaw dzwona, to jest ostatni moment, kiedy możesz dotknąć mojej klaty i zasubskrybować moją klatę, bo dzisiaj odchudzam się. Zostaw łapkę w górę, słuchajcie, bo jak zostawicie jedna łapka w górę, to słuchajcie, jeden nowy subskrybent. Wyobraźcie sobie, że jak zostawicie teraz łapkę w górę, to na świecie ktoś dowie się o moim kanale i zasubskrybuje go dzięki wam. No i zostawcie komentarz, jaki chcielibyście specjal, słuchajcie, na czterysta tysięcy widzów. Napiszcie teraz w komentarzach, to przypnę wam serducho. Ja chcę wiedzieć wasze pomysły i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Moim zdaniem na specjal powinieneś mi się oświadczyć.
No to piszcie, jakie macie pomysły. Dzień dobry wszystkim, hej, cześć i czołem, kluski z makaronem. Cześć Martyna!
Hej!
Włazi ten luferek czy nie?
Kto tak uderza w drzwi?
Ja wiem kto.
Kto?
O, siemonatek!
Wow!
O, o!
Siema! O!
No!
Ej! Co tu się stało?
Mamo, ja to naprawię.
Córko, zabierz ich!
Już!
No co?
Oboje! Oj, zepsułam. Już! Macie przygotowany obiad. Już tam macie iść jeść.
Dobra.
Dobra.
O mój Boże!
No chyba was
Ale
Wow.
pogrzało. No chyba was
wyżerka!
Wow.
pogrzało. To jest wasze.
Wow. A?
Jak to tu jest na... Co?
To jest wasze, to jest to, co wy
Co?
Tylko tyle?
jecie. No oczywiście, że tak.
Jak to tylko tyle?
Martyna, ale spójrz na te mięśnie, one potrzebują białka.
Właśnie potrzebujecie schudnąć, a nie biał. Myślisz, że ja tego nie widzę? Co, myślisz, że jesteś teraz, masz jakieś
Zjem tego niedźwiedzia.
No dobra, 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 już.
bicepsy, to jesteś ode mnie silniejszy?
Lufer, chodź, bierzemy niedźwiedzia na obiad.
Ale on jest sztuczny.
O, a co?
Ej, mięso, mięsem jest rąsia.
No dobra. O.
Chyba was pogrzało już do końca.
Au!
Dobra, owoce i warzywa też są zdrowe, jemy natek.
No dobra, dobra, dobra.
Om, om, nom, om, nom. Om, dobre bananki i jabłuszka i co to jest?
Mm, białko.
No, jedzcie, jedzcie. Przyda wam się.
To nie jest właśnie białko, to jest, to są cukry złożone. Cukry proste to są, Martyna, em, em, typu Coca-Cola, y, batoniki i tak dalej.
Okej, dobrze. Jedzcie, jedzcie. Yy, super, fajnie.
No.
Jedzcie, jedzcie, bo wam się to bardzo przyda.
Ej, dajcie mi pięć o, ale czekaj, czekaj, Lufer, mam plany.
Yy, z tym, co będziecie robili.
Co się dzieje, Natek?
Boże, moje drzwi są nadal zepsute.
Dlaczego mamy tych sterydów w naszym domu?
Ej, ja jestem pani przyszłym zięciem.
Mam! Mam! Mam, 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 mam,
Mamo, dać ci może Listerine?
Nie.
mam! Mam! Mam!
Listerine? Jest!
Lufer! Mam to! Potka na sztuczne życie!
O!
A, mamy to!
Co?
Białko!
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 Co?
Chodź tutaj!
Białko!
Chodź tutaj!
Boże! Boże!
Wow!
Aaa!
Ej! Moje książki!
Ej, co? Co tam jest?
Moje podręczniki!
Chodź! Mm.
Co tam jest?
Moje! Moje!
What?
Mam!
Stało.
Nie!
Mam! Mam mięso!
E, Natek?
Co to jest? Czemu ty nie masz siłowni?
Ponieważ właśnie to będziecie robili. Dzisiaj to jest wasze zadanie. Chodźcie za mną. Skoro już zjedliście, skoro już
Dokładnie.
Nie zjadłem!
tak bardzo się najedliście.
E, ta krowa ma drugie życie.
O, serio? Nie wierzę!
Chodźcie tutaj!
O, drugie życie!
Jezu!
Dawaj! Ej, nie bij jej! Nie bij jej! Stasiu, nazwę cię Stasiu. Nie zostaw ją!
Ja, ja nie wierzę w to, co się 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 się.
Zostaw krowę!
To będzie moje białko.
E, ja się po pierwsze nie zgadzam na coś takiego. Po drugie fajnie, że można strzelać, ale po trzecie...
Ale nie ma czegoś takiego, że się nie zgadzasz. Pamiętasz, co mówiłam? Masz się mnie teraz słuchać. Idziecie za mną w tym momencie.
No dobra, no, no dobra.
No dobra.
Dobrze, już wam wytłumaczę wasz tor przeszkód. Pierwsze, co będziecie musieli zrobić, to będziecie musieli przepłynąć przez tą, przez ten cały basen.
O! O! Ratunku, nie umiem pływać!
A nie, przepraszam.
Za ciężki jestem, za ciężki jestem!
No i jednego idiotę mniej. Drugim waszym zadaniem będzie walnięcie w te worki tak po sto razy.
Sto razy?
Sto razy?
Tak, sto razy. Później, później musicie...
Easy.
O, przepraszam, bo tutaj się y, nie dokończyło. Y, później musicie tutaj zrobić tego parkura.
Aaaa! To jest najpra- najprawdziwsza lawa?
O.
Tak.
Czekaj, sprawdzę.
Tak.
A!
Tak. Y,
Mięso! Wywaliłeś mięso?
no, no widzisz.
Racja.
Później musicie przejść tutaj to, te drabinki wszystkie.
Easy, łatwiutko.
Okej.
Łatwo.
Później tutaj kolejne zadanie to jest to.
<laughs> Łatwo.
Łatwo, o no właśnie, o tak o przejdziemy.
O.
A jak tu gorąco! Nie pchaj mnie! Nie pchaj mnie, kobieto!
O!
Później kolejnym waszym zadaniem to będzie przejście znowu tego o parkura. Tutaj macie kolejny.
Kurde. O kurde.
U.
O kurde.
Ten. Za- zapraszam za mną tutaj.
O.
Ja cię kręcący koral.
Dalej macie tutaj kolejny, oczywiście też związany z lawą.
E.
No i na sam koniec, tak, drabinki. Później na sam koniec musicie wejść tutaj.
Aha.
Dobra.
Tutaj macie łuk i strzały. Oj, poczekajcie, bo jedną miałam u siebie.
O.
Strzały i musicie trafić po dwa razy w każdy z tych, tych, tych yy, celów.
Łatwiutko robimy to.
Ale musicie trafić w sam środek.
Proste. Dobra.
Dobra, łatwiutko.
Jesteście gotowi?
Tak!
Tak!
Czas start!
Dawaj!
O! O! Chodź, chodź, chodź. Czekaj, czekaj, dzięki tobie ja stoję. Dzięki, Lufer. Okej, wytrzymaj jeszcze. Ja ci, dziękuję ci. Dobra, zmiana, zmiana, chodź!
Dawaj! A, do góry, do góry!
O! Czekaj! Ten, ten, bicie.
Pamiętaj, nasze bicepsy są odporne na, na tą lawę. O! No, tutaj.
Ale teraz mieliście zrobić yy, ten.
A!
O! Szybko!
Uderzenie! Szybko! Szybko! Ja ten.
Ja biorę ten.
Ja.
O! A!
A!
A! Za bardzo przywaliłem!
Jezu.
Dobra, teraz ja walnę prawym sierpowym, uwaga!
Dawaj! Dawaj!
A!
O!
A!
Co oni robią?
To ja rozumiem, idziemy dalej.
Idziemy dalej.
U, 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 dawaj, dawaj.
Dawaj, ty pierwszy.
U, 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 o, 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 u, u, u.
Dobra.
Dawaj, dawaj!
Drugie. Trzecie. O, dobra i na górę.
O!
O!
O, o, o!
Damy radę, Natek, damy radę.
Szybciej, chłopaki, szybciej!
Dawaj,
Ruszamy się!
Dobra, dobra, dobra.
dawaj!
O, dobra.
O! O!
Zaskakujemy! O!
Dobra, o, okej, lecimy. O, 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 o nie.
U, parkier, parkier.
E, czekaj, czekaj, przechodź.
Dawaj, dawaj, dawaj. O, o.
Ja tutaj wezmę.
O!
O!
Dobra.
E, dawaj!
Pyk. Pyk!
O!
A, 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 a.
O! Dawaj.
Lufer!
Dobra.
Dawaj!
Teraz ty.
O, ej.
Y, dobra.
E? I o! Dobra, lecimy. E.
O, dobra. Dawaj na... No nie.
O! E, dawaj, dawaj!
Taki właśnie jesteś, przyjaciel. Zamiast mi pomóc od razu, to ty... No, no nie.
Au! Au! Strzeliła we mnie! Chodź! O! O!
O, dobra, dawaj.
O! Okej. O, yeah. Dobra.
O!
O, u, o, a, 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 a,
A! Łap kwiatka!
Jezu!
Łap kwiatka!
a, a, woda, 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 woda!
<laughs>
<laughs> Nie! Żyję! O, wyszedłem.
O!
Przechodź to! Ej, nie ma tak, nie ma tak!
A, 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 a!
Już, już!
No dobra, już, już. Może pani to zniszczyć? Dziękuję. O! O! Jup! I zium! I pach! O! O!
O, jak,
O!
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 jaki obrót zrobił!
Dobra.
Ło!
O! Dobra, dawaj, chodź.
Łuki, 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 łuki.
Dam radę, dam radę. Okej, okay, ja pierwszy.
Ech. Razem.
Razem?
Razem.
No nie wierzę.
O! O!
O! O!
Moja kolej! O! I czekaj, o niech to. O! O! Liczy się? Reggae ma O!
Au! Nie!
Przepraszam! Ja nie chciał!
Ja nie chciał, ja nie wiedział.
O!
O!
Moja córka! Co wy zrobiliście?
O nie! Nie! Nie!
Przepraszam!
Nie tak miało być!
Przepraszam!
Za karę macie przejść ten tor tysiąc pięćset razy w tym
Dobra, dobra, dobra!
No
momencie!
Już robimy!
dobra, już idę pływać!
Robimy, robimy! <laughs> tysiąc pięćset razy.
Two thousand years later.
Dzięki nam w ciągu kilku dni udało nam się przywrócić was do normalności.
Jest!
Uuu!
Udało nam się! Woo!
Wyglądamy tak samo jak wcześniej!
Wyglądamy normalnie!
Ble! W!
Powinienem się obrazić, bo moje bicepsy teraz nie, nie są... Yy, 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 nie istnieją.
Masz rację. Obraza!
Kiedy idziemy na siłownię,
Au!
Jak to?
Natek?
Wiesz co może mieć?
Jaką siłownię?
Własną
Już!
O!
siłownię!
Jaką
O!
Nie, nie wiem!
siłownię?
Uciekaj!
Jaką
Żartowałem!
Uciekaj!
siłownię?
Żartowałem! Jezus Maria! O, Przemek do mnie dzwoni!
<laughs>
Co tam, Przemek?
A halo, halo, Lufer?
Przemek, co tam?
Lufer, musisz szybko do mnie przyjść.
Przyjdę, przyjdę, już biegnę!
Co on mówi?
Ale, to, ale czemu ty, czemu ty sapiesz?
O!
Nie, nieważne!
O!
Dobra, widzimy się u ciebie!
Chodź tu, Lufer! Żadna siłownia!
Uciekaj!
Przestań!
Dieta! Dieta!
Atakuj!
Dieta! Dieta!
Tylko przez to!
Dieta!
Aaaa! O! Jestem Przemek! Przemek!
Tutaj jestem. Tu.
Gdzie?
Tu.
Nie widzę cię.
Tu. Chodź, musimy, musimy ci coś powiedzieć z Majsem.
I wtedy ten dziwak, o hej, hej, opowiadam mu o mojej sytuacji w ogóle.
Co się dzieje? Ej.
Słuchajcie, muszę wam coś powiedzieć. Kontaktowała się ze mną pewna dziewczyna.
Uuu, jaka?
Ty masz...
Nie, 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 u, nie, u, nie, u, u, ona nie jest z tego świata.
To ty masz dziewczynę?
O?
Ona nie jest z tego świata, to kto to jest?
Jeden z naszych sojuszników. Też Spider-Man.
Ona jest Spider-Manem?
To, to, to czekaj, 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 to, to ile jest tych Spidermanów?
W pewnym sensie.
Ja już się zgubiłem przy stu trzydziestu czterech.
Jest ich, stary, tak dużo.
Więcej.
Dobra, ale...
dwieście ponad.
Dobra, kontynuując, o co chodzi z, tą, z tym Spider-Manem, w sensie to, z tą Spider-dziewczyną?
Napisała mi, że chce nam pomóc. Nie wiem jak, ale napisała.
Ale... Ale to nie dojdzie do jakiegoś paradoksu, że jest tyle Spidermanów trzech?
Nie, stary, przecież goniło nas z pięćdziesięciu i no, udało nam się uciec.
Nie.
Ale dobra, Miles, okej, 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 okej. Jak ona się nazywa?
Penny Parker.
Penny Parker? Lol.
Tak, poznacie ją, rozpoznacie ją. Jest niższa, wygląda nie na Spidermana.
Ale, te, ale też się przedstawia tak jak ty cały czas?
Nie.
Ej, w ogóle Przemek chorował, kochani, napiszcie Przemkowi komentarz. Przemek wrócił! To słuchajcie, jutro Przemek wrzuci odcinek na swój kanał, więc kochani, jak zostawicie trzy tysiące łapek w górę jutro, Przemek wrzuca odcinek na swój kanał również. Więc oglądajcie, zostawiajcie łapki w górę, piszcie dla Przemka komentarze, że Przemek wrócił i w ogóle. Cześć Przemek, dzień dobry.
Dzień dobry.
A się dawno nie słyszeliśmy, z tydzień.
No trochę minęło, choć jeszcze nie jestem całkiem zdrowy, ale...
A to chodziło o to, że miałeś taki głos taki: Cześć, jestem Przemek, cześć, jestem Przemek.
Ale to był majs po zjedzeniu taco.
Ej, nieprawda! Wiesz, jakie oni mają tutaj obleśne tako w tym świecie? Współczuję wam.
Wymiotował trzy godziny.
Wcale nie!
Ale tak.
Nieprawda!
Dobra, wiesz gdzie ta Penny jest?
Wiem, gdzie jest jej laboratorium tymczasowe.
Boże, następne?
Chodźmy się tam udać.
Dobra, no to lećmy tam.
No, dawaj.
Przebieraj się.
Dobra, dobra. A nie podglądaj. Ty nie podglądaj.
To ty nie podglądaj.
Ty nie podglądaj.
Ty nie podglądaj.
Ja obu, ja obu was podglądam.
Ej!
Aaa!
Mm, mm.
O, świetnie, świetnie.
To jest prawdopodobnie tam, Miles.
Mhm. Dobra, jesteś gotowy?
Podlećmy tam. Jesteś?
O, jestem.
Ty, jest zamknięte.
To jest pułapka.
Zakaz wstępu ze względów bezpieczeństwa. Uwaga, budynek grozi, grozi zawaleniem.
Posłuchaj.
Czekaj, ja zadzwonię do Przemka, bo może Przemek będzie ten. Może Przemek będzie miał yy, informacje na temat tego budynku. Dzwonię do niego.
Dobra.
O, halo Przemek?
Kola, zostaw tą myszkę, nie, nie będziesz grał w Heroes, co jest super.
Yy, cześć, z kolą jesteś?
E, tak.
Okej, dobra, yy, Przemek, yy, możesz mi sprawdzić ten budynek, który nam dałeś lokalizację, kiedy on... Czy on w ogóle groził zawaleniem?
Czekaj, niech znajdę. E, puść tą myszkę!
Czekaj.
Do, dobra, chyba nie było żadnych chyba oznak tego, żeby się mogło zawalić, choć ten budynek jest już stary.
Widzisz tam coś?
Bądźcie ogółem ostrożni, bo ta dziewczyna, z tego co mi mówił Majs, jest zdrowo świrnięta.
Dobra, damy radę.
Bardzo!
Coś tam jest?
Kola! Nie, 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 Kola, nie usuwaj behemotu!
Nie, nic nie widzę. Czekaj.
Rozłączyło go. Coś tam jest, coś się tam świeci.
No właśnie widzę, ale słabo widać. Czekaj.
Dobra. Jest tam coś, Miles.
Co? Co jest?
Chodź, chodź, chodź. Wyżej, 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 wyżej.
Jestem.
O, tu jest okno. <gasps> Pikachu? O, jesteś.
Okej, to jest ona na stówę. Patrz, tam jest otwarte okno.
Czekaj, to jak ona się z tobą kontaktowała?
Posłuchaj, nie wiem jak ci to powiedzieć, to jest, to jest skomplikowane, więc to po prostu... Ach, on jest takim mózgiem, on jest geniuszem, więc...
O, jest tam.
Wiedz czemu ja to wiem.
No gin!
I to jest ta Penny Parker, to jest Spider-Man, tak?
Tak, to jest ona, wiem, nie wygląda, ale wiesz, my też nie wyglądamy. Ja jestem przystojny, a ty wyglądasz jak nerd, więc no widzisz.
Ej, winda.
O!
O?
Au!
Szybko, chodź, chodź tam wyżej, żeby zobaczyć, co tam, co tam jest.
Dobra.
Chodź wyżej.
Hejka!
Witaj, Penny.
Chcesz może ze mną poskakać na trampolinie?
Przyszedłem tutaj po twoje wyniki badań.
Y, no właśnie, taka sprawa.
Bo jeszcze nie skończyłam!
Jak nie skończyłaś tych badań?
No bo tutaj y, y, pracowałam nad swoim robocikiem, no jak widzisz, jest aktualnie w specjalnej kapsule, żeby mógł się do końca wyleczyć. <laughs>
Łapiemy go?
Nie, czekaj, czekaj.
Ale jak chcesz, to możesz sobie razem ze mną poskakać, naprawdę, to jest odstresowywujące. <laughs>
Masz dwadzieścia cztery godziny na to, żeby przyprowadzić Milesa. Inaczej wrócisz do swojego świata.
Co? Ale mi się to podoba! Oni tu mają trampolinę taką fajną!
Dobra, Miles, rozwalaj, rozwalaj!
Dobra, dawaj!
O!
Ha!
A! Łap go! No! Związujemy go, związujemy go, związujemy go!
Ha! Sorry, testuję to.
Mm.
E, czekaj, ja, które to było? A, o!
Mm.
O!
Mm. Nie!
O, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie!
Szybko!
Chodź tutaj!
A!
O!
Łap!
O!
Mm. Łap go!
Masz trochę prądu!
Łap go! Mm, mam go! Mam go!
A!
Mam go!
Ha!
Mam.
Znowu!
Do windy! Do windy!
Chodź tutaj!
A! Musisz ogarnąć strzelanie pajęczyną. Trafiłeś we nie trzy razy.
Słuchaj, to nie jest takie proste. Ty jesteś Spidermanem, oni Spidermanem, ale patrz na to. Zium. O!
E, Penny!
Ej, to ja!
Penny!
Oj, sorry, sorry, sorry!
Ała! Penny!
Halo, to ja, Miles, pamiętasz mnie?
Szybko, szybko.
A? Tam jest chyba.
Penny, bo Miles z tobą rozmawiał!
Ej, to ja!
Penny! Penny!
Słuchaj, to ja, Miles.
O!
Oni was szukają, co wy tu robicie?
Przyszliśmy, no, pisałeś do mnie.
O, mogę autograf?
Nie wierzę. Tak, dostaniesz później autograf.
O, a ty musisz być luferkiem!
Słuchaj.
Dużo o tobie słyszałam! Wszyscy was szukają. Ja nie wiem, o co im chodzi, ale was szukają. Mogę autograf, bo wy, wy chyba jacyś jesteście sławni w takim razie.
To jest nią.
Nie, nie, nie. Słuchaj, Penny, yy, bo dlaczego się kontaktowałeś z Milesem?
Dobra, nieważne.
Chodźcie, chodźcie! Zrobię wam herbatkę. Y,
Dlaczego się z Milesem kontaktowałeś? I dlaczego masz laboratorium właśnie w tym miejscu?
y, taka śmieszna sytuacja.
I co chcesz? Mówiłeś mi.
No bo oni was szukają. No bo oni mówią, że jesteście niby jacyś źli, ale ja widziałam twój kanał i też gadałam z Milesem i w ogóle z nim gadałam i się... I no, no i mi się wydaje, że wy jesteście dobrzy.
No bo, no bo jesteśmy dobrzy.
No jesteśmy, dlatego porozmawiajmy. Co chcesz ode mnie?
Chcę wam pomóc.
Okej, a jak?
Generalnie, dlaczego Miles jest zgoniony?
No bo, no, no bo ten cały Miguel, on, on mówi, że no, że Miles jest zły i, i no, no, że Miles jest jakimś błędem. Ja mówię, ale jak on może być błędem? Jakim błędem? Co ty w ogóle, Miguel, mówisz? No i I on mówi, że no jest błędem, jest błędem, musisz go złapać, użyj swojego robota. Ja mówię, no że teraz mój robocik, no za bardzo nie może, no widzicie, jest teraz w tej wielkiej kapsule, no bo ostatnio, no awarię miał w tym świecie, no bo tutaj przybyliśmy, no i tak się stało, że no akurat tutaj, no tak walnęliśmy trochę, no jak widzicie, yy, tam jest szyba.
O.
O, no bo właśnie spadliśmy przez tą szybę też i tutaj wszystko musiałam naprawić i w ogóle musiałam dać tabliczki, że to jest jakieś zagrożone zawaleniem ten budynek. No i, no i mi się trochę robocik popsuł.
A dobra, generalnie... Słuchaj, mogłabyś umówić spotkanie tylko nas z Miguelem, tylko nas, jednej osoby.
No ale on nie przyjdzie sam. On nie będzie tak...
Wiesz, ty jesteś super i wydaje mi się, że byłabyś bez problemu skłonna do tego, żeby go przekonać.
Naprawdę jestem super. No dobra, no dobra, to o, już, już.
Jesteś najlepsza!
I...
Umów nas na jutro w budynku, yy, który jest dwie przecznice stąd, ten jeden z najwyższych, okej?
Dwie przecznice stąd, okej.
I jutro, na czubku, tylko niech będzie Miguel, zero Spidermanów.
Okej. Pozdrawiam, całuski, Penny Parker. Już.
Zobaczymy, czy jutro będzie skłonny się spotkać i czy nas oszuka.
Na stówę tak.
Zobaczymy. Woo! Jesteśmy!
O, hejka.
Siema!
E, dobra, ma, jak ma, masz info od niego?
No, powiedział, że niedługo przyleci i że w sumie to wie, gdzie jestem i w sumie to wie, że jest wasza dwójka, właśnie mi napisał, no.
Ja, ja chwila, mo, ja, co?
Co?
Jak to?
Nie taka była umowa!
Jak to wie o tym, że ty tutaj jesteś? W sensie, ja, dlaczego?
No bo ja mam taki nadajnik i myślałam, że go wyłączyłam, a do mnie taka, a do
Ale Penny!
Masz nadajnik?
mnie taka pani zadzwoniła nagle i, i
Nic nie powiedziała? Nie, nie, nie!
Chwila, chwila, chwila!
zobaczyła, gdzie jestem i...
Ile ich będzie?
Yy, no, o, poczekaj, poczekaj, ktoś do mnie dzwoni. Halo? Yy, nie mogę teraz rozmawiać.
Nie, ja idę, ja idę.
Musimy stąd uciekać. Nie, po, ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. Penny, chodź tutaj.
Yy, poczekaj! No, yy, no zaraz ten...
Chodź, nie ma czasu! Na!
Yy, no nie! Yy,
Chodź!
Chodź!
to ja, jakby coś, to ja później do was zadzwonię.
No, dobra.
Yy, hej!
Nie będzie go tutaj jed- jednego.
Raczej nie.
To ilu ich będzie?
Ja cię kręcę.
Dwudziestu może?
Penny, Penny, dlaczego?
Ale ja nie wiedziałam!
Ja ci daj mi szybko tą rękę, naprawimy to. Dawaj, ręka z nadajnikiem.
Nie!
Zwarcie jedno pomoże.
Słuchajcie, nie, nie żeby coś, ale Miguela nic nie jest w stanie zatrzymać.
Jak to nic nie jest w stanie zatrzymać tego Miguela? Dlaczego?
Musi coś być!
No bo on was będzie szukał, on zawsze wie, gdzie wy jesteście, on nawet pewnie teraz wie, gdzie jesteście i pewnie teraz ktoś właśnie po was tutaj przychodzi.
Nie! Penny, musisz zrozumieć. Nie, my musimy go przekonać.
Nie mamy nic teraz przy sobie, więc nie ma szans.
Musimy go przekonać.
No, no ale jego się nie da przekonać, ja już tyle razy próbowałam, mówiłam mu, pani Miguel, nie może pan tak, czemu nie możemy być mili? Nawet się pytałam, czy mogę autografy od was i mówił, że nie mogę.
Nie, nie, nie lubi nas?
No nie, nie lubi was. Mówi, że Miles jest jakimś błędem, że jego w ogóle nie powinno być.
To nie jest prawda, to jest właśnie najgorsze.
No,
Ja nie jestem błędem, jestem Spider-Manem, jak wy.
No właśnie.
znaczy no, no ja tak, no dobra, no. <laughs> Nie mogę wam teraz powiedzieć, bo będą spoilery.
Jak to spoilery?
No bo film jest już w kinach.
Ja cię kręcę. Penny.
O,
Niech to.
Pajęczy zmysł.
mówiłam wam, że on was szuka, to na pewno
Ma nadaj- ma nadajnik?
Musimy uciekać szybko.
No tak!
Ma nadajnik? Nam nic nie powiedziałaś?
Ty masz latarnik?
No bo nie zdążyłam, a mogę autograf?
Masz go na ręce czy gdzie?
No, no tak, no, no tak, no, no przecież każdy z nas ma.
Musimy uciekać, Lufer. Zapomnijmy o tym, szybko uciekajmy.
Nie, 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 może z nim porozmawiajmy. Ale musimy z nim porozmawiać!
Nie możemy!
A!
Aaa!
O!
Mówiłam wam!
Witaj, Miles Morales, Spidermanie i zdrajczyni Penny Parker.
No bo ja tylko chciałam autograf.
Mówiłem coś na temat autografów, nie?
Ale no ja bo chciałam, bo ja jego nigdy nie spotkałam i ja chciałam, bo to jest inny, a nie taki jakby...
Posu... Czekajcie, ja to może ogarnę.
Miles, musisz wrócić na moją ziemię.
Miguel, posłuchaj, Miguel, Miguel, <laughs> mój kolego. Posłuchaj, zapomnijmy o tym, co się nam zdarzyło, dobra? Posłuchaj, ja wrócę do siebie, ty wrócisz do siebie.
Nie możesz wrócić do siebie, jesteś błędem.
Wow, jesteś... Po pierwsze, nie jestem błędem. Błędem to jest ta co, twoja cała ekipka, która mnie ściga.
Aha!
Bez urazy, dobra, z wyjątkiem jej. Ale przede wszystkim jesteśmy Spider-Manami, trzymamy się razem.
To, co zrobiłeś u mnie w świecie, było karygodne. Albo wracasz, albo będziesz tracił bliskich.
Y, to ja proponuję naradę. Zapraszam do mnie.
Serio, na radę?
Teraz.
To ja proponuję, żebyście może lepiej uciekali.
Ej, to jest dobry pomysł, ucieczka jest najlepsza.
Dobrze, ja z nim porozmawiam, poczekajcie chwilę. E, także panie Miguel, chciałem porozmawiać.
Spokojnie złapiemy go. I czego chcesz od nas, pajączku?
Chcę pokoju. Chcę, żeby wszyscy Spider-Manowie zrozumieli, żebyśmy, żebyśmy trzymali się razem. Jeżeli nie będziemy trzymać się razem, to co z nas za Spider-Manowie? My jesteśmy dobrymi ludźmi.
Jesteśmy dobrymi ludźmi, ale takie osoby jak Miles nie mają prawa być Spider-Manami.
Dlaczego? Dlaczego ty będziesz wybierał, kto jest Spider-Manem, a kto nie jest?
Bo ja to przeżyłem.
Co przeżyłeś?
Każdy ze Spider-Manów musi przeżyć zdarzenie kluczowe.
A Miles Morales już jedno zdarzenie kluczowe nam zniszczył. Jeden ze Spider-Manów nie przeżył tego, co przeżył każdy. Czy przeżyłeś śmierć swojego wujka Bena?
No, no tak, przeżyłem.
To Miles spowodował, że jeden ze Spider-Manów tego nie przeżył.
No i co, to, to coś w tym złego, że jego wujek przeżył?
To jest w tym złego, że przez to nie wie, kim być. I ty, jak i Miles, zapłacicie za to, że jesteście w tym spisku. Penny Parker również.
Ja się na to nie godzę.
Czyżby?
Sorry, ale ja się w to nie bawię. Trzymajcie się!
Łapać go!
A! Zostawcie mnie!
Wracaj, luferku!
Zostaw mnie!
Nie ma takiej opcji, pajączku.
A! Goni mnie, kurde, widzowie! A! Jaki uparty typ! A! A! A!
Poddaj się, pajączku.
Nie ma takiej opcji. A! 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 Nie! Nie! A!